Cześć, w tym materiale chciałbym pokazać Wam najbardziej podstawowe narzędzia, które służą w programie Photoshop do wyostrzenia zdjęcia. W tym celu włączyłem sobie zdjęcie z bardzo płytką głębią ostrości. Tak naprawdę to zdjęcie jest ostre tylko i wyłącznie na nosie i ta ostrość już zostaje zatracona nawet w obszarze oczu. Oczywiście samo zdjęcie jest i jego ostrość jest akceptowalna, ponieważ zarówno czoło, oczy, jak i wierzchołek nosa są jeszcze ostre, a na tym mi w przypadku tego zdjęcia zależało. Natomiast gdyby ktoś chciał koniecznie to zdjęcie zdecydowanie mocniej wyostrzyć, no to może skorzystać z kilku gotowych narzędzi, które są wbudowane w Photoshopa i które już pokazuję. W pierwszej kolejności powiększyłem sobie to zdjęcie do 100%, tak bym mógł ocenić, czy rozmycie, które za chwilę zastosuję, będzie dla mnie satysfakcjonujące. Wszystkie narzędzia służące rozmyciu znajdują się w zakładce Filtr, Wyostrzenie i zaczniemy od najbardziej prostego. Najbardziej proste to po prostu wyostrzenie. Wystarczy na nie kliknąć, a program sam dobierze odpowiednie parametry, które wyostrzą zdjęcie. Tak wygląda zdjęcie po wyostrzeniu, a tak wygląda przed, po i przed i po. Oczywiście tego wyostrzenia mogę nakładać tyle razy, ile będę chciał, ile uznam za słuszne. Oczywiście już widać po trzecim razie, po drugim również, że zdjęcie stało się przeostrzone, czyli w tych miejscach, w których było ostre, wyostrzenie jest na tyle mocne, że jest to już poziom nie do zaakceptowania. Jest oczywiście kilka innych narzędzi, które możemy użyć. One również znajdują się w zakładce Filtr, Wyostrzenie i teraz skorzystam z inteligentnego wyostrzenia. Najważniejsze, aby w ramach narzędzia inteligentne wyostrzenie upewnić się, że mamy włączoną opcję podglądu. I teraz tak, po pierwsze musimy zorientować się, w jaki sposób nasze zdjęcie jest nieostre, aby wybrać odpowiedni rodzaj usunięcia tej nieostrości. Jeżeli zdjęcie jest po prostu nieostre, bo ma zbyt płytką głębię ostrości, to wystarczy, że wybierzemy opcję usunięcia rozmycia soczewkowego. Jeżeli okazałoby się, że zdjęcie zostało poruszone w trakcie jego robienia, wybieramy opcję usuń poruszenie i wtedy własnoręcznie ustawiamy taki kąt, w jakim to zdjęcie rzeczywiście było poruszone w trakcie jego wykonywania. Ja w przypadku tego zdjęcia zostawię rozmycie soczewkowe. I teraz w przypadku rozmycia soczewkowego mamy tutaj trzy parametry, za pomocą których możemy to zdjęcie wyostrzyć. Po pierwsze, możemy podnieść wartość. Ja wstępnie podniosłem powiedzmy do 200%. No, teraz troszkę się pospieszyłem i przez przypadek wcisnąłem Enter, ale to nic. Po włączeniu tego narzędzia jeszcze raz, wszystkie wcześniejsze ustawienia zostały zapisane. Samo podniesienie parametru wartość do 200% nie spowodowało jeszcze, że zdjęcie się wyostrzyło. Dopiero przesunięcie promienia spowoduje, że zdjęcie w sposób widoczny zyska na ostrości. Możemy oczywiście wykonać redukcję szumu. Ja tej redukcji szumu wykonam aż w nadmiarze i po jej wykonaniu zdjęcie w pewnych tylko obszarach, tam gdzie ono nie było zbyt ostre, zostanie bardzo mocno wygładzone. Ja nie polecam stosować opcji redukcja szumu. Tak wygląda inteligentne wyostrzenie. Pracujemy tak naprawdę na dwóch parametrach, wartość i promień. Wciskam anuluj, ponieważ nie chcę go zastosować. Na koniec pokażę jeszcze jedno narzędzie do wyostrzania. On również znajduje się w zakładce filtry, wyostrzanie. Jest to opcja maski wyostrzającej. Maska wyostrzająca jest moim zdaniem tym najdoskonalszym narzędziem do wyostrzania, które można znaleźć w zakładce filtry wyostrzenie. Mamy tutaj dwie wartości, z których korzystaliśmy już wcześniej. Powiedzmy, że wartość ustawię w pozycji 100%, promień ustawię w pozycji 5 i już w tym momencie następuje wyostrzenie tego zdjęcia. Natomiast gdy uznam, że wyostrzenie tego zdjęcia jest zbyt mocne, mogę sobie podbić próg i wtedy to zdjęcie aż tak ostre nie będzie. Ten próg, powiedzmy, powoduje, że zdjęcie jest lekko wyostrzane, ale nie aż tak mocno. Jeżeli obniżę próg maksymalnie, wtedy cała wartość i promień podniosą mi bardzo wyraźnie wyostrzenie. Generalnie zasada jest taka, że należy to sobie po prostu przećwiczyć, sprawdzić na kilku zdjęciach i samemu dojść do tych właściwych parametrów. Z mojego doświadczenia wynika, że odtworzenie takiego kształtu, jaki jest widoczny tutaj, i nie mam na myśli tych parametrów, które są tu wpisane, tylko takiego kształtu tych suwaków po przekątnej, daje mi zazwyczaj takie wyostrzenie, które jest dla mnie no, takie w sam raz, najbardziej do zaakceptowania. Nie jest ani za mocne, ani za słabe. Oczywiście to, czy te suwaki będą ustawione w taki sposób, czy w nieco węższy, zależy od tego, jak bardzo zdjęcie było nieostre. Natomiast ja zawsze staram się, żeby ten układ po przekątnej zachować i jakoś specjalnie nie rozprawiam nad tym, czy tutaj będzie 40 czy 50%. Mniej więcej robię to po prostu na oko. No i to tyle, jeśli chodzi o narzędzia do wyostrzania, o których chciałem opowiedzieć w tym odcinku. O bardziej zaawansowanych opowiem jeszcze przy okazji Photoshopa i edycji rozszerzonej. Do następnego odcinku. Cześć.